Rozmowa dnia to program, w którym z gośćmi poruszam tematy związane z wydarzeniami społecznymi, politycznymi, gospodarczymi, ale też sportem czy kulturą. To często sprawy bieżące, ale zawsze dotyczące mieszkańców Pałuk. Anna Jarecka. Rozpoczynamy rozmowę dnia na falach Radia Żnin FM. Przy mikrofonie, jak zawsze w tym programie, Ania Jarecka. Dzisiaj mamy gościa, z którym co niektórzy pewnie mogli się spotkać w minioną sobotę w Gąsawie, bo to właśnie z myślą o Marcinie Strykowskim, który jest u mnie dzisiaj tutaj w studio, była część tej imprezy dedykowana. Marcin Strykowski, znany znajomym jako Koniar, wieloletni zawodnik LKS-u Gąsawa, WKS Grunwald Poznań, a także reprezentant Polski. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie. <clears throat>
Na pewno o sporcie dzisiaj będziemy rozmawiać, Marcin. Natomiast nasz cel dzisiejszej rozmowy to zachęcenie mieszkańców do wsparcia twojej zbiórki, bo mówi się, że sport to zdrowie, a okazuje się, że gdzieś tam to zdrowie u ciebie zawiodło. To cena tych sukcesów, które odnosiłeś?
Powiem tak, generalnie wiadomo, no, hokej jest <clears throat> dyscypliną nie tak popularną jak piłka nożna, koszykówka, siatkówka czy inne dyscypliny i wiadomo, no, w późniejszym etapie wiadomo, że przez całą karierę kontuzje były, są i będą. No i w moim przypadku akurat tak się zdało, że przez całą karierę swoją nie miałem jakiejś tam poważniejszej kontuzji, jeśli chodzi o kolana, kostki czy coś takiego. No, pod koniec kariery spotkała mnie kontuzja biodra, która była konieczna operacja i wymiana na endoprotezę.
I ta operacja nie tak dawno miała miejsce.
Tak, dokładnie 10 dni temu. Jestem teraz już od 5-6 dni w domu. No wiadomo, że już w szpitalu zaczęła się rehabilitacja, te pierwsze kroki i praca delikatnie z fizjoterapeutą na łóżku. No wiadomo, na początku chodzenie to było z balkonikiem, bo wiadomo i wygodniej, i stabilniej. No później wiadomo, przeszliśmy na chodzenie o kulach. Nic z kulami nie miałem nigdy do czynienia, bo jak już wcześniej wspominałem, nie miałem żadnej operacji poważniejszej czy kontuzji. No i teraz co mi została długa i ciężka rehabilitacja, ale jestem dobrej myśli.
No my też jesteśmy dobrej myśli, tym bardziej, że lekarze tutaj zapowiadają u ciebie, że jeżeli ta rehabilitacja przebiegnie w porządku, jeżeli wszystko się uda jakby zakończyć ten proces leczenia, to niewykluczone, że mógłbyś wrócić na boiska.
No powiem tak, <laughs> pani redaktor, no generalnie jestem świadomy swojego wieku, mam 43 lata i po prostu mogę, nie muszę.
Jak ty się na to zapatrujesz?
Aczkolwiek no to jest moja, tak, to jest moja dyscyplina od małego, jak to się mówi, no i <clears throat> po rozmowie z doktorem i to nawet pani powiem przed operacją, zapytałem mu się pierwsze pytanie, czy jest możliwość, żebym wrócił jeszcze do sportu, do grania, ale też zapytałem mu się tak, że nie chcę wiedzieć na 100%, tylko na 200%, bo jak już wcześniej wspominałem, mogę, nie muszę.
Serce ciągnie.
Ale doktor mi powiedział, że jak najbardziej, jak wszystko będzie dobrze zrobione, on <clears throat> zagwarantował, że operacja będzie pomyślnie zrobiona, bardzo dobrze. Jest bardzo dobrze zrobiona, no ale wiadomo, że 3/4 reszty to jest wszystko w moim, jak to się mówi, interesie, jak przebiegnie rehabilitacja i jak wrócę później do pełni zdrowia i czy w dalszej na boisko i do normalnego funkcjonowania.
Mhm. Do tego procesu leczenia będę chciała jeszcze na moment wrócić, natomiast teraz o tych twoich sukcesach przez te kilkanaście, kilkadziesiąt lat. Ile lat z hokejem związane?
No, z hokejem związany jestem praktycznie od 5. roku życia. No i wiadomo, no, początki to moje to były w drużynie LKS Gąsawa. Wiadomo, no, klub bardzo znany na Pałukach. Praktycznie <clears throat> codziennie można spotkać osobę, czy zawodnika, czy zawodniczkę, która idzie do szkoły, na jednej ręce ma plecak, na drugiej ma torbę z sprzętem hokejowym. No i tak się zaczęły moje początki w Gąsawie i sukcesy w juniorach, czy później w kategorii seniorskiej. No i w 99 roku zostałem powołany do służby wojskowej do Poznania i ściągnięty przez klub sportowy WKS Grunwald Poznań.
Mhm, czyli ta kariera wojskowa gdzieś też tam była?
No oczywiście, no wie pani co, to kariera wojskowa, można tak powiedzieć, to na zasadzie takiej na papierze, bo wiadomo, no, mieliśmy wszyscy etaty, zarabialiśmy pieniądze, jak to się mówi, jako żołnierze, ale byliśmy oddelegowani do zespołu sportowego. No i po prostu tam zamiast takiej normalnej na 8-godzinnej pracy, to mieliśmy trening, czy dwa treningi dziennie, czy po prostu różnego rodzaju obozy i na takiej zasadzie to funkcjonowało.
Mhm. Marcin, spośród tych twoich wielu sukcesów, na które natrafiłam, to tutaj wymienimy 17 Mistrzostw Polski Seniorów na boiskach otwartych, 7 wicemistrzostw Polski, 5 tytułów Króla Strzelców Mistrzostw Polski, rekordowe 60 bramek zdobytych w jednym sezonie rozgrywek na boiskach piłkarskich, także wielokrotny reprezentant naszego kraju, wielokrotny mistrz Polski juniorów. Zwyciężyłeś też plebiscyt na sportowca Pałuk, a natrafiłam też na taką wzmiankę o tobie jak jeden z najlepszych napastników w historii polskiego hokeja na trawie. Zgadza się?
Miło słyszeć.
<laughs>
Czy się zgadza? No, przypuszczam, że może zdania są podzielone. Dla jednego najlepszy zawodnik, napastnik będzie ta osoba, dla drugiego ta, no ale miło słyszeć takie słowa. No a jak pani wcześniej wspomniała, no trochę tych mistrzostw Polski, jak tutaj <clears throat> słyszymy, no udało mi się osiągnąć na boiskach trawiastych, czy w hali, czy indywidualne nagrody, ale wiadomo, że indywidualne nagrody nie byłyby, gdyby nie praca całej drużyny, bo wiadomo, że napastnik jest od strzelania bramek, ale do tego jest potrzebna praca całej drużyny i zawsze jak <clears throat> po mistrzostwach, czy zdobyliśmy mistrzostwo, czy ja zdobyłem osobiście Króla Strzelców, zawsze wspominałem ten aspekt, że nie ma czegoś bez drużyny po prostu, a mówię, jak się uda zdobyć Mistrzostwo Polski, do tego dojdzie jakaś nagroda indywidualna, to tym bardziej się cieszę no i wiadomo, no,
Czy masz spośród tych wszystkich nagród, które zdobyłeś, tą swoją najbardziej dla ciebie cenną?
jeśli chodzi o, no wiadomo, no wszystkie, na pewno wszystkie nagrody pierwsze, tak jak pierwsze Mistrzostwo Polski, tak jak zdobycie Króla Strzelców pierwsze, to no, wydaje mi się, że najbardziej cieszą. Aczkolwiek jeśli chodzi o pozostałe, to znowu trudniej obronić, czy Mistrzostwo Polski, czy nagrodę indywidualną. No co mogę powiedzieć? Najbardziej też jestem zadowolony, bo wiadomo, no pierwszą nagrodę, <clears throat> czy Mistrzostwo Polski, czy Nagrodę Króla Strzelców zdobyłem w klubie WKS Grunwald Poznań. I z czego się bardzo cieszę, ale też na pewno bardzo ważną moją indywidualną nagrodą zdobycia Króla Strzelców to jest zdobycie Króla Strzelców w klubie w LKS Gąsawa, to już po powrocie do Grunwaldu, po powrocie do Gąsawy z Grunwaldu. No bo wiadomo, no Grunwald Poznań to jest klub, który ma przeważnie najlepszych zawodników w kraju. No w Gąsawie jest to troszkę inaczej, bo po prostu gra się zawodnikami wychowankami i na pewno trudniej o wiele zdobyć tą nagrodę indywidualną, czy medal Mistrzostw Polski, jeśli chodzi o z najwyższego kruczca, niż w takim klubie jak WKS Grunwald Poznań.
No liczymy na to, że cię zobaczymy jeszcze na tych boiskach i gdzieś tam o te tytuły powalczysz.
No, nie ukrywam, że bardzo chciałbym, bo mówię, no, jeśli zdrowie pozwoli, a na tą chwilę nic nie staje naprzeciwko, żeby nie pozwoliło, mówię, no teraz akurat zacząłem rehabilitację, no wszystko w moich rękach, ale na pewno Też jestem po rozmowach tutaj z trenerem klubowym i z działaczami tutaj z klubu i na pewno też wszyscy chcą, bym wrócił, pomógł drużynie, no bo jak wiemy, w tym sezonie nie udało się i Gąsawa spadła do drugiej ligi, ale
Jest to możliwe? A śledzisz? Przychodzisz na te mecze, patrzysz, jak rozgrywają te mecze?
oczywiście, że tak. Jeśli są mecze na boisku w Gąsawie, to oczywiście, że tak, że jestem. Jeśli chodzi o mecze wyjazdowe, mi się wydaje, że w tym sezonie nie opuściłem raczej żadnego meczu z drużyną. Staram się być zawsze z drużyną, pomóc z boku, bo w tym momencie inaczej nie mogę.
A nie myślałeś o tym, żeby właśnie stanąć po tej drugiej stronie, nie na boisku, a przy linii i być tym trenerem tych młodych wychowanków LKS-u Gąsawa?
Wie pani co, też już miałem wcześniej epizod, byłem trenerem przez sezon czy dwa, trenerem juniora starszego. Tylko po prostu ja mam takie zdanie, że jeśli coś robić, to robić coś na 100%, a akurat no, w tym momencie to troszeczkę nie miałem czasu, żeby być jednocześnie trenerem drużyny i grać jako zawodnik jeszcze z drużyną w seniorach i po prostu zrezygnowałem. Aczkolwiek w przyszłości no, nie mówię, że nie, na pewno chciałbym zostać trenerem, jak mi się wydaje każdy. A co czas pokaże, a co będzie, to zobaczymy, czas pokaże. Na pewno jestem na tak.
I doprowadzić ten zespół do zwycięstwa, do kolejnych mistrzostw Polski.
No czy ten, czy wiadomo, no, trudno mi teraz powiedzieć, jakbym został tym trenerem, to w jakiej kategorii wiekowej, czy tak dalej.
Mhm.
No ale na pewno jeśli bym się tego podjął, to na pewno z myślą, aby walczyć o najwyższe trofea i z jak najlepszym efektem dla drużyny.
Mhm. Marcin, tutaj wspominałeś o tym, że przez tą całą swoją karierę jakby nie nabawiłeś się żadnej z takich poważniejszych kontuzji. Dopiero to biodro. Kiedy zauważyłeś, że coś dzieje się niepokojącego? Kiedy to biodro, bo tutaj warto wspomnieć, że to choroba zwyrodnieniowa stawu biodrowego prawego stanęła na przeszkodzie twojej karierze.
No wie pani co, tak jak już powiedziałem, no, <clears throat> udawało mi się przez całą karierę, żebym jakiejś tam poważniejszej kontuzji nie miał. No wiadomo, skręcenia kostki czy coś takiego, no to jest na porządku dziennym w takiej dyscyplinie u nas jak hokej na trawie. A jeśli chodzi o biodro, kiedy to zauważyłem, tak, no wiadomo, no <clears throat> treningi treningami, ale też ja zawsze lubiałem sobie indywidualnie wyjść, sobie pobiegać, czy na siłownię i po jednym z treningów takich na bieżni szybkościowych zaczęło coś mnie boleć, ciągnąć w pachwinie. No ale po prostu nieraz taką kontuzję miałem i myślałem, że to jest typowa kontuzja naciągnięcia pachwiny, no i mówię, no 2-3 tygodnie przejdzie i wracam dalej.
No ale okazało się, że nie przechodziło i zaczęło dać mi do myślenia, bo zaczęła mnie ciągnąć cała prawa strona od pośladka po kostkę, cała noga i w tym momencie dało mi coś takiego do myślenia, a może pojadę do lekarza, zrobię prześwietlenie, zrobię zdjęcie i zobaczymy, co to jest. No i tak właśnie zrobiłem. Udałem się do szpitala, zrobiłem prześwietlenie, poszedłem do lekarza, żeby zobaczył, jak to wygląda i pierwsza reakcja, jaka była lekarza, to jest nieciekawie z prawym biodrem i praktycznie na 80-90% jest potrzebna endoproteza i wymiana biodra.
Mhm. Jak długo to trwało do momentu tej ostatniej operacji, tej, którą...
Mówi pani co, tak w przybliżeniu powiem, że tak od dobrego roku, tylko mówię od dobrego roku, tylko to wiadomo, że ta kontuzja to się nawarstwia z czasem. Na początku to mówię, było lekkie naciągnięcie w pachwinie, czy ciągła mnie noga, ale no nie było tak, że mi nie pozwalało na przykład chodzić do pracy, czy jeszcze delikatnie tam trenować, bo czy sobie tam potruchtać, bo jeszcze to było na takim etapie, że tak nie bolało, ale wiadomo, że z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień coraz bardziej dokuczało i czasami też kręgosłup bolał, bo wiadomo, że to wszystko razem jak to jest powiązane. No i <clears throat> od pewnego momentu przed operacją, to ja jakieś półtora miesiąca już nawet nie mogłem pracować i wykonywać takich zwykłych, prostych czynności jak nie wiem, założenie skarpetki na nogę, czy zwykły skłon do podłogi.
Więc ta operacja okazała się zbawienna. Ona na początku miała być finansowana tylko z twoich zasobów finansowych. Nie miała być ona refundowana.
Tak, dlatego tutaj już, jeśli mogę, to chciałbym bardzo podziękować Tomkowi Kotulskiemu i jego bratu Dominikowi Kotulskiemu, ponieważ tak naprawdę oni mnie namówili do zrobienia tej zrzutki, żeby zebrać pieniążki na tą moją kontuzję, na tę wymianę endoprotezy. Ja oczywiście byłem zdania, że nie chcę, bo po prostu no, nikt nie byłem nauczony nigdy, że będę potrzebował od obcych ludzi pieniążki i tak dalej. Po prostu na początku byłem na nie, no ale oni...
Ale tutaj też ta kwota była bardzo duża, to około 40 tysięcy bodajże chyba, prawda?
Dokładnie, bardzo duża. Też wcześniej rozmawiałem z kolegą z hokeja też ze Środy Wielkopolskiej, który też już był po wymianie, też mi powiedział, że cały koszt też jego operacji wyniósł 36 czy 35, dokładnie nie pamiętam teraz, tysięcy.
I jak byłem u lekarza w Rehasporcie, to właśnie przedstawił mi też kwotę 38 tysięcy. No, nie powiem, że jest mała, bo jest bardzo duża kwota i też nie ukrywam, że jeśli nadal bym zbierał na tą operację, to być może na tą chwilę dzisiaj jeszcze bym był długo przed operacją.
Szczęśliwie się udało gdzieś tam operację znaleźć refundowaną ze środków NFZ-u.
Dokładnie i z tego miejsca również no, muszę podziękować bardzo panu doktorowi Jerzemu Nazarowi, który jak tylko się dowiedział, że mam taki problem przez kolegę, który też jest z hokeja z Poznania, to jest jego wuja, który mu przedstawił moją sytuację, jak to wygląda. Dzwoniliśmy się telefonami i bardzo miłe, które usłyszałem słowa od pana doktora, że zastanawiał się 30 sekund, mu to zajęło,
Bardzo szybka diagnoza i decyzja. <laughs>
czy zająć się moją operacją i mi pomóc. No naprawdę w tym momencie przez telefon byłem zaskoczony, nie wiedziałem, co powiedzieć, bo kwota, którą musiałem nazbierać, była olbrzymia, a nazbierane tam dokładnie nie pamiętam już teraz, miałem w tym momencie niedużo, a tu taka miła niespodzianka. No i praktycznie zajęło mi to troszeczkę dłużej niż doktorowi, żeby zastanowić się nad tą decyzją, ale podjąłem decyzję, że tak, zgadzam się i wszystko bardzo dobrze przebiegło.
Dobrze jest spotykać takie osoby na swojej drodze w takich momentach, prawda?
Oczywiście, oczywiście. No jak to powiem, to środowisko hokejowe nie jest duże, ale wiadomo, no dzięki, bo muszę to podkreślić, dzięki zrzutce, no wiadomo, no to wszystko się jak to powiem, rozeszło po Polsce czy po znajomych i no, w tym momencie też doktor dostał taką informację przez swojego tam znajomego z rodziny i udało się zoperować z endoprotezą też tą dobrą, którą miałem mieć w Rehasporcie, także tym bardziej się cieszę, że tak wszystko się fajnie udało i no i cóż, no rehabilitacja i wrócić do pełni zdrowia.
I teraz czeka... No właśnie. No właśnie w twoim przypadku, bo ta kontuzja spowodowała, że no musiałeś zaniechać swoje takie plany zawodowe, więc że aktualnie no nie pracujesz ze względu na tą kontuzję.
No tak, aktualnie po rozmowach też, nie ukrywam, z doktorem, <clears throat> powiedział mi, że po prostu te biodro moje jest na tyle zniszczone, że on obawia się po prostu, że zacznie mi się psuć te zdrowe biodro.
A jak on to powiedział, nie, że nawet jak się chociaż zacznie początek delikatnie coś już się psuć czy paprać, jak to tak powiem, to już będzie nieciekawie. I zasymulował mi, że dobrze by było, to było jakieś tam półtora miesiąca, przepraszam, przed operacją, że już by wolał, jakbym był na zwolnieniu. Ale wiadomo, no to jest moja decyzja, bo wiadomo, no iść na zwolnienie to automatycznie wiąże się z mniejszymi pieniążkami, bo to wtedy jest się na zwolnieniu na 80% i no ale jeśli miałem wybierać pieniążki przykładowo, czy zdrowie, a wiem, ile bólu mi sprawiało te biodro, no to postanowiłem tak z doktorem wspólnie ustalić, że pójdę na zwolnienie, no i troszeczkę już na tym zwolnieniu, jak to się mówi, siedzę. <laughs>
Mhm. A czy jest szansa, że wrócisz do tego swojego zajęcia sprzed operacji?
Wie pani co, na tą chwilę trudno mi powiedzieć, czy wrócę. No wiadomo, no w tym momencie pracuję na budowie, a wiadomo, że na budowie no nie jest lekko. No,
Więc szukamy innego zajęcia dla Marcina też.
to znaczy jeszcze nie zastanawiałem się dokładnie, bo mówię, no trudno mi teraz mówić, bo nie jest też tak, jak to się mówi, pstryknąć i znaleźć sobie dobrą, w miarę płatną, dobrą pracę.
Mhm. Szczególnie, żeby nie nadwyrężać tego biodra.
I szczególnie tak, oczywiście, przede wszystkim i patrzeć tutaj na zdrowie, żeby nie nadwyrężyć tego zdrowego, tego zrobionego biodra, a też dbać o te, co jeszcze jest zdrowe. No jeszcze troszeczkę mam czasu do myślenia i zobaczymy.
No właśnie, ile zajmie ta rehabilitacja? Kiedy tutaj lekarze mówią, że będziesz mógł wrócić do takiej pełnej sprawności?
Wie pani co, to jeśli o to chodzi, no to wiadomo, że no, jak to mi doktor powiedział, że wszystko teraz w moich rękach, jeśli chodzi o rehabilitację, ale też wiadomo, no każdy organizm jest inny. Jeden organizm może wcześniej wrócić, drugi troszeczkę później, no.
Jesteś sportowcem, więc tutaj...
Jestem sportowcem i też mogę powiedzieć, że też <clears throat> po rozmowach z kolegą tak ze Środy Wielkopolskiej, który też miał wymianę biodra, on po takiej w miarę dobrej rehabilitacji, on był już tak w stanie biegać, nie wiem, trudno mi powiedzieć, czy tak biegać już na 100%, czy z hokejem, czy po prostu tyle, że wyszedł sobie potruchtać, czy jak, tak do 2-3 miesięcy. Wiem, że teraz już ostatnio nawet byłem na boisku w Gąsawie, to widziałem go też już w drużynie hokejowej na boisku, także teraz już jest, ale już jest troszeczkę dłużej po, już normalnie gra w hokeja i czyli wszystko gra, ale mówię, no cały przebieg rehabilitacji, kiedy wrócę na boisko, to To teraz mogę tak powiedzieć do 2-3 miesięcy, a po tym okresie no zobaczymy, jak wszystko będzie, jak to się mówi, w praniu wyjdzie.
Mhm. A czy te rehabilitacje to u nas, w naszych ośrodkach, czy wymagane są jakieś tam dojazdy?
Powiem tak, też na tą chwilę jestem pod opieką tutaj chłopaka ze Żnina, Tomka Myszkowskiego, bardzo dobrego rehabilitanta i pewnie znanego nie jednej osobie tutaj w Żninie. On mnie rehabilituje. Też mam złożone pismo w Inowrocławiu w ośrodku rehabilitacyjnym. Nie pamiętam dokładnie nazwy tego ośrodka, ale wiem, że tam się bardzo też długo czeka, bo jest też bardzo dużo ludzi i zobaczymy, czy uda się tam też dostać. Jakby tam się też udało dostać na te 3 tygodnie, jak to się mówi, no to też fajna sprawa, bo wiadomo, no i dużo zabiegów, i większa obsługa. Także no zobaczymy, no wszystko jest pomału w planach.
Ale też koszty pewnie.
No wiadomo, no też koszty dojdą, ale z tym to ja się po prostu liczyłem, że koszty dojdą, no bo muszą dojść, jak to się mówi. I dlatego po prostu o te zbiórki, które wszystkie były, które są dla mnie, no tylko mogę bardzo, bardzo podziękować, że jest tyle życzliwych ludzi, tyle mam przyjaciół wokół siebie i zawsze mogę na dane mi osoby liczyć.
No właśnie, tych rozmów sporo przeprowadziłeś w sobotę, widzieliśmy się na stadionie gminnym. Tam też zachęcaliśmy do tego, żeby właśnie wesprzeć tą zrzutkę. Ten link, wystarczy wejść na ten plakat z soboty na sportowo i zeskanować go. Były też rozmowy z gościem specjalnym, Maciej Szczęsny, co prawda inna dyscyplina sportu, ale widziałam jednym okiem, że złapaliście wspólny język, że fajnie wam się rozmawiało. Były rozmowy też o tej kontuzji?
Oczywiście, że tak. No wiadomo, inne dyscypliny, ale obaj sportowcy. No i tutaj muszę też podziękować, bo to nie jest łatwe, podziękować Mariuszowi Kazikowi za zorganizowanie i załatwienie logicznie i fizycznie, żeby tak znana osoba sportowa, czy obojętnie z jakiej dziedziny, czy sportu, czy z innych tych, przyjechała na taką imprezę, jak teraz u nas się odbywała w Gąsawie, bo wiadomo, że to nie jest łatwe, tu dużo też zależy od chęci gościa i zorganizowania, ale tak, no na pewno złapaliśmy, jak to się mówi, taki kontakt z panem Maciejem Szczęsnym, przemiła osoba, sympatyczna, jak to się mówi, normalna, porozmawiać z nim było można na każdy temat, obojętnie o czym, o jakiej dziedzinie. Rozmawialiśmy, jak wiadomo, też o kontuzjach. On opowiedział mi o swoich kontuzjach, które w swojej karierze miał, a wiadomo, no też trochę w tą piłkę grał, też był reprezentantem Polski. I no na pewno było bardzo miło, przyjemnie i I bardzo się cieszę, że taka osoba przyjechała wspierać mnie i pomóc mi w zbiórce pieniążków na rehabilitację. Ale mówię, no ale podziękowania też tutaj dla Mariusza, że był w stanie to wszystko fajnie załatwić, zorganizować.
Mhm. Marcin, tak na zakończenie, bo ja bardzo lubię zadawać te pytania, szczególnie tym, którzy są ukierunkowani na jedną dyscyplinę sportu. Gdybyś nie urodził się w Gąsawie, gdyby nie Gąsawa gdzieś tam była w tym twoim sercu, to myślisz, że twoje życie kręciłoby się wokół sportu, szczególnie wokół hokeja?
Powiem tak, wydaje mi się, że wokół sportu tak, czy hokeja? Nie wiem, bo wiadomo, no, mieszkając czy będąc w innym miejscu, w innej miejscowości, czy w innym mieście, wiadomo, większym, jest ten wybór dyscyplin dużo większy do wyboru i trudno mi powiedzieć, czy grałbym w hokeja. No aczkolwiek ja mam takie coś, że obojętnie w jaką dyscyplinę bym nie wszedł, to zawsze gdzieś coś
Medale były. <laughs>
gdzieś coś tak by mi szło i no niekoniecznie mówię, że akurat bym wybrał hokej na trawie, no bo dyscyplin, które lubię, jest bardzo dużo. No wiadomo, no wybrałem hokej, no pochodzę z miejscowości Gąsawa, gdzie jak to się mówi, dzieci rodzą się z hokejami <laughs> i nie żałuję. Nie żałuję, że gram w tego hokeja na trawie, że uprawiałem tą dyscyplinę i mam nadzieję, że będę dalej uprawiał, bo sukcesy, które osiągnąłem, to tylko się cieszyć i myślę, że jak się uda, to coś jeszcze dorzucę.
Jak się uda, to coś jeszcze dorzucę, tak mówi Marcin Strykowski. A Marcin, jakie jest twoje marzenie? Oprócz oczywiście tego powrotu do zdrowia, bo to jest chyba jakby najbardziej tutaj oczywiste.
Marzenie, no na pewno, żeby być zdrowym, bo to jest najważniejsze, no i
I te sukcesy gdzieś tam jeszcze? Na dnie serca?
no sukcesy, no wiadomo, no jak przyjdą, to na pewno będą cieszyły i ja też będę się cieszył. No na pewno jeśli zdecyduję się grać dalej, to na pewno będę to robił w 100%, tak jak do tej pory robiłem, a nie tylko, żeby po prostu wyjść czy przyjść i sobie pograć, pobawić, bo no taki mam charakter, że jak coś robię, to staram się robić to dobrze i na maksa i w 100%, a co przyniesie czas i ten, to zobaczymy. No na pewno najważniejsze jest zdrowie i tym będę myślał, a jak będzie później, zobaczymy.
To my ci tego zdrowia życzymy i nie mówię do usłyszenia, do zobaczenia na hokejowym boisku.
No również mam nadzieję, że do zobaczenia. Pozdrawiam wszystkich i dziękuję bardzo za rozmowę.
Marcin Strykowski był moim i Państwa gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Rozmowa dnia to program, w którym z gośćmi poruszam tematy związane z wydarzeniami społecznymi, politycznymi, gospodarczymi, ale też sportem czy kulturą. To często sprawy bieżące, ale zawsze dotyczące mieszkańców Pałuk. Anna Jarecka.